Siemanko kolanko, z tej strony Ewen i to jest kolejny piłkarski vlog. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić mój skład z FUT15. To jest mój najlepszy skład, który mi się najlepiej grało. Tak, no to zaczynajmy. Bramkarz Brekowicz, bardzo dobry bramkarz, osobiście polecam. Mam go 2 tygodnie, 10 bramek mi przepuścił, wyjął 2 karne z dwóch. Prawy pomocnik Antonio Debuchy. Bardzo dobrze mi się sprawują. Z Fellainim bardzo jak tak dobrze jak idą, to się sprawują, robią te ślizgi. Środkowy pomocnik, środkowy obrońca to Mangala, a drugi to Kościelny. Dwóch bardzo dobrych, nie będę o nich więcej nic mówił. Zaje fajni, więc tylko tyle o nich powiem. Lewy obrońca, no i teraz Leighton Baines, no cud malina, no kurde, no pff, taki, no może nie ma szybkości, ale dośrodkowania to kurde, no nie mogę, jeden z lepszych. Dobra, kolejny to Fellaini. Fellaini. Kurde, przepraszam. Przepraszam bardzo, ale kamerka mi się przewaliła. Przepraszam. Kamerka moja się przewaliła, więc mówię, podstawa mi się od niej trochę zwaliła, no i się może przewalać, ale to przepraszam bardzo za to. Tak, to środkowy, to jest Baines, bardzo go polecam. No i Fellaini bardzo tani, ale wysoki na główki. No i defensywny, długi bardzo, więc na ślizgi się nadaje. Prawy pomocnik William lub Sterling. Ja polecam Williama bardziej. Wygrał z Kompanem w powietrzu. To jest według mnie osiągnięcie, a według Was? Według mnie bardzo, bardzo duże osiągnięcie. Sterling też raz pokonał, ale to Mangale z drużyny przeciwnej. Ale ja wolę 82 tempa Williama. 89 tempa Williama, przepraszam. Lewa pomoc, przechodzimy do lewej pomocy. Koke. Cud malina. Do środka, może szybkość nie jest za dobra, ale mi się dobrze nim kiwa i dobre dośrodkowania. 3 gwiazdki sztuczek, tak chyba 3 gwiazdki sztuczek. Bardzo dobry zawodnik, mi się polecam go każdemu, no i tylko tyle o nim powiem. Środkowy pomocnik ofensywny, już ja trochę zainwestowałem. Kosztował mnie Mata 600, 6400. Mata K, oczywiście, żeby nie było, że 600, 400, 6, 6400 K. Polecam go. Bardzo dobrze mi gra, może szybkość 74 to nie za dużo, ale to jest ofensywny. Pamiętajmy, jeszcze Coutinho jest też bardzo dobry. Tak. Rodrigo. Na lewym napastniku Rodrigo. Też cud malina, bardzo dobry. Bardzo go polecam każdemu, kto chce zbudować skład hiszpański lub zmieszać tak jak ja. No, bardzo szybki, 4 gwiazdki sztuczek, tak mi się wydaje, tak, 4 gwiazdki sztuczek i chyba 4 słabszej nogi. A drugi to jest Javier Hernandez, bardzo dobry, też szybkość cud malina, ale pu, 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 Piu, piu. Ale jakie on nie ma, jakie on ma, jak on czasem na pusto mnie trochę ma celność. Celność mogę poprawić, on bardzo dobrą celność ma w prawdziwym. A tam w FIFA ma taką celność, że uuu, słabiutka. Więc mogę mu to by poprawić. No to chyba na tyle w dzisiejszym piłkarskim vlog. To jest bardzo krótki piłkarski vlog, no ale to tyle. Dawajcie łapki w górę, bo to motywuje. No i dobra, no to do zobaczenia. Cześć!